Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Alleluja, bracia i siostry. Jezus zmartwychwstał. To orędzie zmartwychwstałego Jezusa Kościół nieustannie głosi, przekazuje światu również dzisiaj. Dzisiaj w kolejną niedzielę wielkanocną, nazywamy ją Niedzielą Miłosierdzia Bożego, słyszymy znowu orędzie o zmartwychwstałym Panu. On przychodzi do zatrwożonych, wystraszonych, smutnych apostołów i mówi: pokój wam, pokój wam. To jest właśnie orędzie Jezusa zmartwychwstałego, który ogłasza Boże miłosierdzie, bo Boże miłosierdzie to jest pokój wewnętrzny człowieka. Można być w środku wojny, można być w środku pandemii, można przeżywać na zewnątrz wielkie kataklizmy, katastrofy i niepokoje, a w naszym wnętrzu, w sercu człowiek może mieć wewnętrzny pokój. Pokój wewnętrzny, który płynie ze spotkania z Jezusem, który przebacza nam grzechy. I to jest właśnie orędzie zmartwychwstałego Jezusa. Do każdego z nas, do każdego zatrwożonego różnymi, różnymi wojnami, różnymi powodami przychodzi Pan Jezus i mówi: pokój Tobie. Mówię Ci, patrzy nam w oczy i mówi: pokój Tobie, przyjmij moją obecność. Pokój Boży to Jezus, który przychodzi do człowieka pomimo nawet drzwi zamkniętych, pomimo wielkich, wielkich i grubych murów, przychodzi i mówi: pokój, pokój Tobie. Nie jest to spokój, który daje świat, nie jest to spokój, który wypływa z braku wojny. Jest to pokój, który daje Bóg człowiekowi. Kiedy więc go przyjmiesz do swego serca, kiedy go zaakceptujesz, kiedy w Jezusa uwierzysz, będziesz miał pokój. Dzisiaj do każdego z nas Jezus przychodzi i mówi właśnie w ten sposób: pokój Tobie, mój przyjacielu, moja siostro. Przyjmij Jezusa Chrystusa, przyjmij z całym pokojem, który do Ciebie przychodzi. Przyjmij z tym wszystkim, co przynosi Jezus zmartwychwstały, Jezus obecny. On daje Ci swego ducha, daje Ci moc swoją do tego, ażebyś żył i żyła w Bożym pokoju, w Bożym miłosierdziu. Amen.